Cześć, z tej strony Paweł, a dzisiaj zrobimy sobie unboxing tychże nowych słuchaweczek od duńskiego producenta, jakim jest Jabra. Jest to model Elite 4, który w zasadzie teraz właśnie miał swoją premierę. Nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy. No i jesteśmy. Oto rzeczone słuchaweczki i je sobie dzisiaj otworzymy. Ciekawe otwieranie, że tak to ujmę. W końcu poszło. Dobrze. Co więc skrywają? Na początek mamy powitanie od producenta, podziękowanie za wybranie tego produktu. Następne oczywiście słuchaweczki, które możecie zobaczyć właśnie tutaj. No i zaraz je sobie rozpakujemy. Oraz akcesoria. Czy coś jeszcze? Jeszcze więcej papierologii. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie do tych ważniejszych rzeczy. To sobie odkładamy. Zacznijmy może od akcesoriów. Znajdziemy tutaj przewód w kolorze słuchawek USB-A do USB-C oraz oczywiście zestaw gumek. Czy są jakoś one zabezpieczone, czy po prostu tak oluzem są? No w zasadzie to chyba tak oluzem.
Mamy tutaj łącznie w takim razie trzy rozmiary. Tutaj widzicie S, tutaj L, a na słuchawkach, które są tutaj, będzie najprawdopodobniej M. Dobrze, przesuńmy sobie to. Czas na gwoździa programu, czyli słuchaweczki. Etui wygląda w następujący sposób. Całkiem ciekawy kształt, muszę przyznać, że z dwóch stron jest płaski. Tutaj widzimy złącze USB typu C do ładowania, bo oczywiście jest to również powerbank dla naszych słuchawek. A w tym miejscu jest oczywiście również dioda powiadomień. Tam, tarara. Oto nasze słuchaweczki w pełnej okazałości. Jeszcze oczywiście wnętrze naszego powerbanka. Całkiem okazałe, no ale trzeba pomieścić w końcu gdzieś owe słuchawki, które w sumie małych rozmiarów to nie są, jak możecie zobaczyć. Tutaj jedna, tutaj druga. Owe słuchawki wyglądają właśnie w następujący sposób. Są jeszcze tutaj piny do ładowania zabezpieczone na czas podróży, żeby zapewne się nie wyładowały, ani żeby nic takiego nie miało miejsca. Tutaj pewnie widzimy mikrofony. I tak to się prezentuje. Mamy więc słuchawki, etui, mamy kabelek, gumki i trochę papierologii. I to wszystko. Dziękuję Wam za obejrzenie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!